W moim pierwszym poradniku będzie to poradnik dotyczący, jak zapisywać w programie Audacity w Audikaty w formacie MP3. Ja mogę sobie zapisywać w formacie MP3, gdyż zrobiłem takie coś. Proszę, zapraszam. Na początku wchodzicie na stronę Audacity SourceForge.net, wybieracie pobierz. Ja miałem Maca, to pobierałem na Maca, czyli mam Maca. Bierzecie Windowsa. Tutaj możecie także pobrać sobie program Audikaty. Bierzecie, żeby mieć zapisywanie w formacie MP3, bierzecie encoder mp3 lame i tutaj macie na Wikipedii, tu jest przejść do strony pobierania. Otwieracie to i zaznaczacie tutaj. Pobieramy to, czyli wy pobieracie na Windowsa. Na Maca jest podobnie, tylko pobiera się to. Ja pobiorę to. Po prostu otwieram to i instaluję. Po instalacji powinno Wam już normalnie zapisywać w formacie MP3. Zapraszam do jeszcze, będą jeszcze inne poradniki. To był mój pierwszy. Komentujcie, subskrybujcie, zapraszam. Na razie, cześć.